W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Judo Tadeuszu, potężny orędowniku Boga, wyjednaj błogosławieństwo dla umiłowanej Ojczyzny naszej Polski. Spraw, by ustały niezgoda, niewola nałogów, występki przeciwko życiu, upadek obyczajów społecznych, moralnych i gospodarczych, a nastąpiła wielka przemiana naszych serc. Dopomóż, byśmy trwali niezłomnie jak nasi przodkowie w miłości bliźniego przy Bogu i Kościele. Dopomóż nam dokonać właściwego wyboru, gdy stoimy przed ważną decyzją, gdy toczy się bitwa o Polskę. Weź pod możną opiekę rozgłośnie radiowe i telewizję, które głoszą głos prawdy w naszych domach. Niech cały naród zjednoczy się w solidarnej miłości. Święty Judo Tadeuszu, patronie w sprawach szczególnie trudnych i beznadziejnych, rozszerz Królestwo Najświętszego Serca Jezusowego na polskiej ziemi. Amen.